Cześć! Wiem, że minęło trochę czasu, odkąd byłem na YouTubie. Minęło rok, mam mutację głosu i miałem obiecany comeback, żeby wrócić, który nigdy nie powstał. Ale sam to by o tym pomówić. Byłem przez długi czas bardzo zajęty. Musiałem się zajmować szkołą, prawdziwym życiem i rzeczami, które się działy wokół, bo było ich bardzo dużo. Ale przyszłem powiedzieć, że to jest mój powrót, gdzie będę wracał oficjalnie na YouTube'a. Będę ponownie nagrywał, nie codziennie, ale będę się starał regularnie. Po prostu chcę, żebyście zrozumieli, że mam też napięty grafik i muszę jakoś, wiecie, zadążyć na tym, nie? Jeśli chcecie też częściej widzieć Kajtka Channel, zacząłem nagrywać z ekipą, nie tylko z Olixem V T, z Olix wrócimy do nagrywania, ale też zacząłem nagry-, ale teraz raz zacznę też nagrywać z ekipą. Planowy Humor, Hociak dwanaście i Drzewko dziewięć osiem sześć. Zacznijmy nagrywać razem i dzisiaj na któregoś z nich kanał dajcie im e, subskrypcję i, obserw- i obserwujcie ich filmiki. Będzie filmik z y, okazji naszej nocki. Bo chłopacy chcieli nagrać, mimo to, że mój content jest o grach, tylko że ten filmik był taki, że no wiecie, chciałem pomówić o tym, nie? Więc mam nadzieję, że dobijemy szybko sto subskrypcji, może nawet uda się dwieście, bo ja i Drzewko dziewięć osiem sześć jesteśmy w tej chwili w konkurencji, w której ścigamy się, kto będzie miał więcej subskrypcji, kto szybciej dobije sto, nie? Więc uda nam się razem. I mam nadzieję, że zaczniemy znowu nagrywać. Możecie się spodziewać, że nagram e, Ice Cream osiem, aktualizację, mimo to, że to już było gdzieś tak z dwa lata temu wyszło, ale musi, muszę nadrobić stare filmy. Będę też nagrywał nowe gry. I powrót też do niektórych starych, jeśli są jakieś update'y, nie? Obiecuję wam, że to jest nowy początek. I że tym razem was nie zostawię. Tęskniłem się za nagrywaniem na YouTube. Ale wiecie, no musi, musiałem się skupić na czymś innym, nie? Musiałem się skupić na szkołę, bo było tego dużo, nie? Musiałem się skupić, szkoła, znajomi, na moje relacje socjalne i dzięki temu mam teraz tą ekipę, nie?
I ogólnie nie. Ale wróciłem. I zaczynamy to. To jest mój powrót. I mam nadzieję, że to będzie warty powrót. Widzimy się na kanale chłopaków albo ogólnie na moim kanale. Do zobaczenia. Yo i cześć. Cieszę się, że wróciłem.